Witajcie. Dziś trochę nietypowo, bo chciałem Wam powiedzieć o swojej pracy, o tym, czym zajmuję się zawodowo i o tym, co robimy w ramach Stowarzyszenia Razem dla Świętochłowic. Jak większość z Was wie, jestem przewodniczącym Rady Miejskiej i przewodniczącym Stowarzyszenia Razem dla Świętochłowic. Ale nie wszyscy wiecie, że jestem radcą prawnym. Udzielam konsultacji, porad prawnych, mogę być obrońcą i pełnomocnikiem w sprawach cywilnych. Spotykam się też z mieszkańcami w ramach naszego punktu bezpłatnych porad prawnych przy ulicy Katowickiej cztery w siedzibie Stowarzyszenia Razem dla Świętochłowic. Tam pomagamy Wam w rozumieniu przepisów prawa, ich interpretacji i znalezieniu dla Was najbardziej optymalnego rozwiązania. Zapraszam Was serdecznie do naszego punktu porad prawnych przy ulicy Katowickiej cztery w siedzibie Stowarzyszenia Razem dla Świętochłowic. Tam mieszkańcy naszego miasta będą mogli otrzymać pomoc bezpłatnie. A już wkrótce opowiem Wam o naszym nowym projekcie, który będziemy mogli realizować razem, właśnie w siedzibie naszego stowarzyszenia. Życzę Wam miłego dnia i serdecznie zapraszam.